Cześć. Widziałam pytanie w komentarzach pod jednym z moich wideo o tym, co myślę o samotności. Samotność to jest przyjaciel człowieka, który idzie drogą rozwoju. Inaczej się nie da, ponieważ większość ludzi nie idzie drogą rozwoju. A więc komuś, kto idzie drogą rozwoju, jest z nimi nieciekawie. Oni nie mogą nasycić człowieka, który, który idzie drogą rozwoju. Ludzie, którzy żyją jak bakterie, ludzie, którzy żyją jak meduzy, one, oni tym rezonują, oni tym emanują, tym takim niepotrzebnie wszechogarniającym zrelaksowaniem, tym, że cały czas narzekają, tym, że mówią, że się zmęczyli, ale nie dlatego, że dużo zrobili w ciągu dnia, a dlatego, że mieli nadzieję nie robić nic. Dlatego, że podstawa piramidy to jest ta warstwa, która nic nie chce osiągać, która po prostu chce jeść,
People doing um, the uh, still
spać ze sobą oraz narzekać. Takich ludzi jest większość. Dlatego, kiedy oni są ze sobą, oni czują się, że nie czują się samotnie. Oni są w takim tłumie podobnych sobie. Oni też myślą, że wszyscy są tacy jak oni, ale to jest cecha każdego człowieka. Każdy myśli, każdego mózg, każdego istnienia mózg zakłada, że wszyscy są tacy jak on, ponieważ nie ma,
Just walk down there
nie ma takich urządzeń, które byłyby w stanie przetworzyć poziom wyższy niż poziom, który sobą taka jednostka, każda jednostka reprezentuje.
Uh, gets really, really hot in here. Like usually in the morning, man, like by the time I do this walk, I uh,
To jest normalny stan rzeczy.
I'm sweating and stuff when I get to work.
Więc ci, co są na samym dole, takich ludzi jest najwięcej. Oni nie czują się samotni, ponieważ gdziekolwiek pójdą, wszędzie znajdą sobie podobnych. Wszędzie znajdą kogoś, kto nie dba o ciało, kto nie dba o, o informację, która przedostaje się do mózgu, który nie dba o wzmacnianie swojego dobrobytu, szacunku, swojej mocy. Więc nie czują się samotnie. I jeżeli im powiesz, że czują się samotnie, oni się nie zrozumieją, ponieważ oni nie czują się samotnie. Im bardziej wspinasz się szczeblami piramidy, tym mniej ludzi jest na tych szczeblach. I naturalnie prawdopodobieństwo spotkania w tłumie ludzi podobnych do ciebie zmniejsza się. A na samym szczycie w ogóle jesteś sam. Na samym szczycie jest pięknie, ale pada deszcz, błyskawica jest oraz jest samotnie. Inaczej się nie da.
W tym, w tej zupie ludzi, w której się kisimy, im wyższy, wyżej jesteś na piramidzie, tym mniej masz wokół siebie ludzi takich jak ty. Więc jeżeli nie da, nie da, jak w niedawnej perspektywie, niedługo temu, jeżeli byłeś niżej, może ciebie to zaskoczyć. Bo nagle starzy znajomi już nie cieszą, to, o czym gadają, ciebie wręcz irytuje, a nowych jeszcze nie spotkałeś. I czujesz się nieswojo, nie rozumiesz, co się dzieje. Ale jak wspinasz się kolejnymi szczeblami, zaczynasz czerpać przyjemność od spędzania czasu ze samym sobą albo z takimi ludźmi podobnymi do ciebie. Nic innego cię nie cieszy. Więc wolisz nie spotkać się z nikim, nie rozmawiać z nikim, niż z kimś, kto jest o wiele niżej w, w rozwoju na szczeblu piramidy niż ty. Ponieważ ciebie wysysa. Taka, takie spotkanie cię wysysają. Sprawiają, że czujesz się źle, że nie masz motywacji do działania. A ci, co są niżej po spotkaniu z tobą, im jest właśnie fajnie, im jest lepiej. Oni czują się tak, uch, zastrzyk energii, tylko że to twoim kosztem się odbywa. Więc samotność koniecznie trzeba nauczyć się transformować w radość od własnego rozwoju. To jest profilaktyka informacji, która popada w twój mózg. To jest o wiele ważniejsze niż marnotrawienie czasu z ludźmi nie na twoim poziomie, ponieważ to jest niebezpieczne spędzać czas z ludźmi nie na twoim poziomie. Oni się wyssą. A samotność transformujemy.